W sobotę w wolsztyńskim kinie Tatry wystąpił znany aktor, gwiazda dużego ekranu Cezary Pazura, który zaprezentował się w specjalnym programie kabaretowym.
Siedzę sobie wczoraj w domu. Nie. Czytam gazetę. A czy czytam gazetę? Nie. I basta. A ta żona poszła do miasta. Nie? No, skończyłem tę gazetę, znaczy przeczytałem. I szukam, czy nie ma w domu parę złotych, żeby wynieść. Nie? Nagle w tym trakcie słyszę dzwonek w przedpokoju. Żona z miasta wróciła z takim plastrem na oku. Mówię, co, jak, gdzie? Co się stało, dziecino? Pytam, po co ten plaster masz na oku? Ona zmierzyła mnie wzrokiem od kamaszy po łysinę i mówi:
Jaki plaster? Nowy kapelusz se kupiłam.
a ty, idioto, co poznać się na tym nie możesz? Myślę, że wpadłem. I rzeczywiście, Sodoma Gomora się w domu zrobiła. Żona raban toczy na całe mieszkanie. Córka mi dorasta. To ja czapeczkę i do miasta. I tak, od kolegi do kolegi. No.
To straszny koleżeński jest.
Jak ty to sobie wyobrażasz, szczeniaku? Jesteś już 14 rok w 8 klasie. Co sobie wyobrażasz, że ty w podstawówce emeryturę dostaniesz? No zdenerwowałem się i poszedłem.
Ja w swoją stronę, a dzieciak w swoją, no.
Słuchaj, idę sobie spokojnie ulicą, do domu wracam, a tu jakiś pijany na rękę mnie nadepnął. Jeszcze do mnie z pretensją. Mówi, czego pan tu lezie? A się cię pytam, a po co tędy chodzisz? Co?
I tak na każdym kroku. Dostaję z elektrowni list z pogróżkami, że jeżeli rachunek za wodę nie będzie zapłacony, to mi zamkną gaz. Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, komu? Komu zamkną gaz? Mnie? <laughs> No co to nie. Mi na mieszkanie może nie wystarczy, proszę bardzo. Na elektryczność może nie wystarczy, proszę. Ale gaz? Gaz to u mnie zawsze na pierwszym miejscu stał. Tu na tej piersi order powinien dyndać. Ta, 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 ta. Ale bo by mi kiedy co dali, ta.
Chcę jeszcze wiedzieć, który z filmów, bo są to głośne filmy, przyniósł panu największą satysfakcję.
Nie mam czegoś takiego. Ja do wszystkich filmów daję dużo serca, więc tak, każdy to jest moje dziecko. Wszystkie dzieci kocham.
A jeśli chodzi o kręcenie, czy jakieś sceny, które miały miejsce na planie filmowym, czy coś z tego może utkwiło panu w pamięci?
Nic. Ciągle to samo. Ciężka, twarda, żmudna. Ale wdzięczna, ale wdzięczna praca.
Pan to mówi jako artysta fachowiec, a ja spotkałam się właśnie z opinią ktoś, kto próbował swych sił i stwierdził, że praca aktora, zawód aktora jest zawodem naprawdę trudnym.
Potwornie ciężka, naprawdę.
Czyli robi to pan z zamiłowania?
No, teraz tak. <laughs> A wcześniej, no to był właśnie taki pęd do kariery, można powiedzieć.
A wcześniej? A proszę mi powiedzieć, jak pan odpoczywa? Jaką formę wypoczynku najbardziej pan lubi?
Miałem tradycyjną, jak każdy mężczyzna w Polsce, podejrzewam, czyli leżę na wersalce przed telewizorem i tego, i sobie oglądam i śpię.
Zaraz, zaraz, jakiś ogródek, jakieś drzewko, cień, coś takiego, basen.
Chodzić po ogródku to ja mogę, ale basenu nie ma. Basen jest dzisiaj w Opalenicy i w Poznaniu.
Dziś gdzie pan jeszcze wystąpi?